Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Na wstępie przepraszam za hałas, jesteśmy na targach enex w Kielcach. Jest dzisiaj dzień targowy, także chodzą tutaj ludzie. No i co będzie dzisiaj w filmie? Powiem Wam pokrótce o tym, co mamy na stoisku, tak dosłownie po kilka zdań o każdym z produktów i będzie, myślę, jedna, dwie, trzy nowości dzisiaj, także zachęcam do oglądania. Zacznijmy może od tego, co jest teraz z mojej lewej strony. Jest to bufor IZZIFAST, ten akurat dwustulitrowy i szafa hydrauliczna IZZIFAST, dedykowana w tym momencie pod pompy ciepła acond. Natomiast co mogę powiedzieć? Generalnie Easy, jak i acond, obudowy robi z nierdzewek, ale IZZIFAST wnętrze też robi z nierdzewek, czyli mamy tutaj bufor nierdzewny i mamy zbiornik ciepłej wody, bo on jest tutaj w szafie. W tym miejscu poniżej, poniżej tego pleksi, które tutaj jest, jest dwustulitrowy zbiornik ciepłej wody użytkowej. Jest też dwieście pięćdziesiąt litrów i ten dwieście pięćdziesiąt litrów ma popularną ostatnio dolną wężownicę. Generalnie tak, jest to produkt polski. IZZIFAST produkuje na Śląsku swoje, swoje urządzenia. I są to, tak jak mówiłem, szafy dedykowane pod Aconda, natomiast nie tylko. Czym różni się szafa dedykowana pod Aconda od szafy dedykowanej, nie wiem, pod L G Monoblock na R trzydzieści dwa? No różni się tym, że w środku jest sterownik Aconda albo go nie ma. Natomiast szafa hydrauliczna można ją podpiąć do każdej pompy ciepła, tak naprawdę do każdego monobloka. Co mamy w środku? W środku mamy zabudowane naczynia przeponowe, mamy zawór trójdrogowy, mamy fajny separator powietrza, mamy separator magnetyczny, jest tam Fernox. W zestawie z szafą przychodzi też inhibitor korozji. W środku generalnie, jeśli chodzi o materiały, to mamy tak. Przede wszystkim polibutylen, oprócz tego mamy rurę karbowaną, stal karbowaną, no i wiadomo, kształtki mosiężne. Bardzo fajny produkt. Aha, zapomniałem, jest też grzałka przepływowa, sześć kilowatów. No i tak naprawdę montując szafę IZZIFAST, jeśli nie montujemy bufora, wszystko zamykamy w tej tutaj lodówce, ładną ze stali nierdzewnej. Wiem, że są fani, wiem, że są przeciwnicy, do tego wrócimy kawałek dalej. No a jeśli bufor montujemy, to staje również taki bufor. U nas właśnie w domu takie rozwiązanie jest, tylko że z szafą dwieście pięćdziesiąt litrów i ta szafa jest, co ciekawe, niższa niż dwusetka, natomiast jest szersza. A teraz przechodzimy kawałek dalej. A tutaj co mamy? Mamy tutaj pompę ciepła acond Grandis N, choć nie wygląda. Moi drodzy, acond kojarzy się Wam przede wszystkim z nierdzewką. Dodam też jeszcze, że będą teraz akurat przed kamerą przychodzić ludzie. Nie zwracajcie na to uwagi, bo jesteśmy, tak jak mówiłem, na targach.
No i co? I tak jak, tak jak wcześniej wspomniałem, no jest generalnie acond kojarzony z nierdzewką, ale jest też u nich możliwość zamówienia po prostu pompy ciepła z obudową ze stali ocynkowanej. No i w różnych kolorach. Tu akurat mamy taki szary, natomiast planujemy wprowadzić do naszej oferty, do oferty innowacyjnego domu, taki ciemny antracyt. Pompę bardzo ładną, także jeśli taka się Wam będzie bardziej podobać, no to po prostu dajcie nam znać w komentarzach. Pokrótce o Grandisie. No jest to pompa ciepła, tak jak mówiłem, acond, czeska produkcja, wentylator z tyłu. Pompa Grandis R pracuje u nas w domu. Zachęcam, bo już kilka filmów na jej temat się pojawiło. Tutaj mamy z przodu parownik, to oczywiście jesteśmy na targach, to jest wydmuszka, więc tego parownika Wam nie pokażę niestety. Natomiast z ciekawostek, taca ociekowa ogrzewana czynnikiem chłodniczym, a nie kablem grzewczym. Sprężarkę tutaj mamy Hailey Hitachi, jest pięć lat gwarancji na to urządzenie, bardzo wysokie C O P, S C O P, bardzo wysoka klasa efektywności energetycznej. No i co? I produkt najwyższej jakości, pompa radzi sobie bardzo fajnie, a jej największą zaletą jest przede wszystkim sterowanie. Czyli to oprogramowanie, które widzicie teraz za mną, jest to dostęp do naszej pompy ciepła, która pracuje w tym momencie u nas w domu i jest to urządzenie, które ma naprawdę świetnie zbudowane algorytmy. Bardzo dobrze się tam pompą ciepła steruje, ona też sama uczy się domu. Mamy tutaj do wyboru tryb standard, czyli grzanie po prostu na ostro, nie wiem, czterdzieści cztery stopnie. Mamy Equitherm, czyli krzywą grzewczą, ale mamy też Aconterm, czyli taki inteligentny system od Aconda. I acond pracuje też nad wprowadzeniem do swojego algorytmu stricte sztucznej inteligencji, więc rozwija się ta firma bardzo fajnie i już teraz jest super, a zapewne będzie jeszcze lepiej. I jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał. No więc tak, acond docelowo do wszystkich pomp y, będzie wprowadzał coś takiego i coś takiego. Co to jest? Moi drodzy, jest to pompa propanowa. To chyba już wiecie. Jakie jest ryzyko z propanem? Jeśli rozszczelni nam się wymiennik, to czynnik chłodniczy może nam wyciec do budynku. Propan, jak wiecie, jest gazem wybuchowym. Więc acond postanowił, że będzie dawał do swoich pomp ciepła taki odpowietrznik, jest to separator gazu właśnie, który będzie montowany tutaj z tyłu za urządzeniem. I separator ten właśnie ma zabezpieczyć nasz układ, żeby w razie awarii, w razie wycieku propan uciekł na zewnątrz budynku, a nie do środka budynku. I żeby wszystko ładnie ukryć, bo to oczywiście będzie obudowane styropianem, no bo, bo trzeba ocieplić rury za pompą ciepła, a żeby to wszystko ładnie schować, to jest taka rynienka. No więc ciekawe rozwiązanie, jeszcze go nie widziałem u żadnego producenta. Wiem, że u niektórych takie separatory są montowane w środku, natomiast na pewno nie jest to standard rynkowy. Tu jest, moi drodzy, podgląd do pompy ciepła w naszym domu. Co nam daje? Daje nam to, że będziemy mogli dla Was mnóstwo fajnych, ciekawych, dokładnych materiałów nakręcić. Dlaczego? Dlatego, że tu widzicie, co się dzieje na bieżąco. Natomiast jeśli odpaliłbym sobie, bo to idzie z mojego laptopa, Jeśli wszedłem sobie tutaj, tutaj mamy parametry mierzone przez pompę ciepła. Wchodzę sobie w archiwum i co trzydzieści sekund z każdego dnia pracy tej pompy jestem w stanie wszystkie parametry, które ona mierzy, sprawdzić. Czyli mogę zobaczyć, jaka była moc grzewcza, jakie C O P, jaka temperatura powrotu do pompy, nie wiem, czternastego lutego o godzinie dwudziestej trzeciej czternaście i trzydzieści sekund. Wiem, jaka była temperatura zewnętrzna. Wszystko, wszystko jestem w stanie sprawdzić. Można z tych danych wyciągnąć dużo wniosków, można fajne filmy po prostu nagrać, podsumować to wszystko, wyciągnąć jakieś dane statystyczne. Na pewno będę to robił dla Was. Mam nadzieję, że będzie to interesujące. A teraz pokrótce. No, jak widzicie, pompa ciepła u nas w domu teraz nie pracuje. Dlaczego? Dlatego, że mamy wygrzany budynek, w tym momencie jest dwadzieścia trzy i cztery, a zadane jest dwadzieścia trzy na pierwszym obiegu, czyli na parterze, natomiast na piętrze jest dwadzieścia trzy i jeden, a zadane jest dwadzieścia trzy. Jeśli chodzi o temperaturę ciepłej wody, to również jest co prawda nieosiągnięta temperatura zadana, natomiast histerezę mamy ustawioną większą niż w tym momencie jest trzy i cztery dziesiąte stopnia. I teraz tak, tutaj widzicie temperaturę zasilania i powrotu do pompy ciepła. Tutaj są parametry układu chłodniczego. Tutaj mamy jeszcze takie informacje dotyczące defrostów. Jak widzicie, defrost był siedemnaście minut temu, nic nam to w tym momencie nie mówi. Natomiast ogólnie bardzo rzadko robi ten acond u nas defrosty. Myślę, że mogę powiedzieć, że między półtorej a dwie godziny to jest taki standardowy odstęp pomiędzy defrostami, więc bardzo fajnie, bo defrosty, pamiętajcie, to strata energii. Tutaj jeszcze na dole mamy dane dotyczące sprężarki, czyli obroty na minutę, czyli częstotliwość pracy. Tutaj jest wymagane obroty na minutę, czyli jeśli pompa, algorytm uzna, że w tym momencie ma być trzy tysiące czterysta, no to pompa będzie dążyła do tego, żeby osiągnąć te trzy tysiące czterysta. Tutaj mamy jeszcze dane dotyczące mocy grzewczej, dotyczące C O P i dotyczące poboru mocy. Natomiast w tym momencie nic się nie wyświetla, bo pompa, jak mówiłem, nie pracuje. A teraz idziemy kawałeczek dalej. A tutaj już klasyka, czyli Grandis w obudowie z nierdzewki. Każda śrubka tutaj jest z nierdzewki, także zmora instalatora. Jak spadnie gdzieś na ziemię w kamyczki, to można jej już po prostu nie znaleźć. Nie trzyma się śrubokrętu. Ogólnie jeszcze nie powiedziałem wcześniej, jakie mamy dostępne moce tych pomp, więc mamy tak. Zacznijmy od tego, że serię Pro i serię Grandis. Generalnie główna różnica jest taka, że seria Pro jest na podzespołach z Copelanda, czyli zawór rozprężny, falownik i sprężarka, natomiast seria Grandis ma sprężarkę Highly Hitachi. Ogólnie tak, mamy pompę Grandis N, Grandis R i mamy pompę Pro N i Pro R, czyli cztery modele, cztery moce. Ogólnie pierwszy model nadaje się mniej więcej do domów o maksymalnym zapotrzebowaniu siedem kilowatów, czyli mówimy tu o serii N, natomiast seria R maksymalnie piętnaście kilowatów, z tym, że te piętnaście kilowatów przy minus dwudziestu to już jest, przepraszam, piętnaście kilowatów, to już jest taka górna, górna granica, do której można tą pompę dobierać. Jest jeszcze seria L i to jest pompa dwudziestka, natomiast jej raczej w domach się nie montuje.
Także myślę, że te, te cztery pompy są bardzo interesujące. Natomiast jest jeszcze jedna nowość, o której powiem zaraz. Jest to acond aconomis i tam mamy znowu trzy modele, w tym jedną pompę o bardzo niskiej mocy grzewczej do domów nowych, niedużych, czyli takich jak w Polsce najczęściej chyba teraz się buduje. O Aconomisie nagrałem z Romanem Lexą, czyli naszym przyjacielem z Czech, z firmy acond, osobny odcinek, natomiast tak na szybko. To jest generalnie najtańszy model pompy od Aconda. Powiedzmy, że Grandis i Pro są pompami w podobnych cenach, natomiast Aconomis jest od nich tańszy. Jest tańszy i acond też wprost mówi, że nie jest to ich najlepsze rozwiązanie, czyli jest to pompa bardziej ekonomiczna, stąd nazwa właśnie Aconomis. Mamy trzy modele ogólnie, mamy Aconomis S, Aconomis N i Aconomis R. Czyli skąd to S? Nie wiem skąd dokładnie, <laughs> natomiast S jest pompą najmniejszej mocy, czyli mamy czwórkę, mamy siódemkę, mamy dziesiątkę. Czwórka, tak jak mówiłem, idealna do domów nowych, niedużych. W zestawie z pompą mamy też taki elektrobox, jest tutaj w środku skrzynka z zabezpieczeniami, no i jest sterownik od Aconda, taki jak znany jest z innych pomp Aconda, natomiast jest on już zabudowany nie w takiej skrzynce plastikowej, tylko w no, takiej metalowej też ocynkowanej. Chyba że kupicie szafę IZZIFAST, to wtedy jest to wszystko schowane w szafie elegancko. No i teraz tak, mamy tutaj sprężarkę G M C C Toshiba, mamy niższą klasę efektywności, bo dla pomp N i R są to dwa plusy dla pięćdziesięciu pięciu stopni i trzy plusy dla trzydziestu pięciu stopni, natomiast tylko ta najmniejsza, czyli S K, ma trzy plusy i dla trzydziestu pięciu i pięćdziesięciu pięciu stopni. Pompa mała, pompa tańsza, pompa cicha, jest klasycznie też zbudowana, czyli ma już parownik z tyłu. Nie jest to parownik taki gruby, mięsisty, prostokątny jak w Grandisie i w Pro. Jest on zakrzywiony w kształcie litery L. Wentylator klasycznie z przodu. No jest to zwykła, normalna pompa ciepła, tylko że oczywiście od Aconda, czyli zachowana jest ta najważniejsza rzecz w Acondzie, czyli to sterowanie, yy, oprogramowanie, wszystko jest przeniesione tak jak w droższych modelach, a to jest chyba w tych pompach najważniejsze. No i z tego miejsca żegnam się z Wami, dziękuję wszystkim, którzy przyszli do nas na stoisko, bo wielu naszych widzów nas po prostu odwiedziło. Miło było Was poznać. Dziękuję Wam też za oglądanie, za to, że zostaliście do końca. No i co? Jeśli szukacie pompy ciepła acond albo innej pompy ciepła, bo oczywiście w innowacyjnym domu mamy też inne rozwiązanie, mamy polskie pompy ciepła, Kołton, J B G, mamy pompy ciepła L G, Mitsubishi. Także, także co? Dziękuję Wam za oglądanie, do usłyszenia i do zobaczenia.